Dźwiękiem dzwonów melodyjnych wraz z opłatkiem wigilijnym w Dzień Bożego Narodzenia ślę Wam wszystkim te życzenia. Dużo zdrowia, szczęścia i radości. Życzy Madzia z naszych nutek.
Życzę Wam, aby ten świąteczny czas był dla wszystkich wyjątkowy. Mimo ograniczeń, jakie mamy, niech spełnią się Wasze wszystkie marzenia. W ten szczególny czas zapomnijcie o prezentach, ugiętym od potraw stole, a docencie osoby, które na co dzień Was otaczają. To prawdziwy skarb. Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku 2021. Życzy Nutka Nikola.
Zdrowych i wesołych świąt życzy Marika.
Zdrowych, pogodnych świąt, bogatego gwiazdora, dużo prezentów życzy Nutka Anielka.
Życzę wszystkim wesołych, zdrowych świąt, żeby spełniły się marzenia, żebyście dostali to, co chcecie, żebyście spędzili święta razem z rodzinami, z kim chcecie, z przyjaciółmi, jak macie jakieś, którymi chcecie spędzić święta i przede wszystkim dużo tego zdrowia.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Dużo uśmiechu na twarzy.
Miłości, radości, szczęścia i wrażliwości. Niech zbliżający się nowy rok przyniesie realizację wszystkich planów i marzeń.
Wiary, która odmieni nasze serca. Nadziei, że jutro będzie lepiej. Miłości, która przetrwa najgorsze momenty w życiu. Zdrowia, którego wszyscy potrzebujemy. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.